Moi drodzy, skoro mnie widzicie, to albo, jak już kiedyś powiedziałem, albo będzie kopane, albo było kopane. Było kopane. Było kopane, także nie przedłużam. Zawijam sprzęt, rękawiczkę z tej beli, żebym nie zapomniał. Beli? Bali? Bali. Z tej bali. A Wam życzę miłego oglądania. Serdecznie Was pozdrawiam. Film dzisiaj będzie krótki, ale treściwy. Trzymać się. Do zobaczonka. Dzień dobry, moi kochani, witamy na kopaniu. Jeszcze nie odpaliłem wykrywacza. Miało nie padać! Miało nie padać, a tu napier. Zobaczymy, co będzie, nie? Na razie stoję w miejscu i nie wiem, jak się ruszyć, ale mi zimno. O ludzie złoci. A zobaczcie, jakie landy, jakie tereny. Co zrobić? Poczekamy chwilę. Tragedia. 66% żywotności kamery, ale GoPro szybko siada. Pierwszy sygnał. 15 metrów przeszedłem. Na samym wierzchu, zobaczcie, rozgarnąłem tylko nogą. Patrzcie, jakie jest piękności. Ale kurde krzyżyk. Przepiękny, przepiękny, duży krzyżyk z całym drewienkiem jeszcze w środku. Ale cudeńko. A ja zapomniałem pudełeczka i zapomniałem torby. Ale to nic, schowamy go. Ale piękności. Zobaczcie sami, kochani. Dawno nie trafiłem żadnego dewo, żadnego krzyżyka, żadnego medalika. Czy trafiłem? Nie, nie trafiłem. Wiele wypadów, a tu takie coś pięknego. Cudeńko. O i tak też cuda wychodzą. Nie wiem, co to jest, ale też niekoniecznie mi to wiedzieć. Dziwny elemencik. Ciężkie cholerstwo. Jakaś maszyna rolnicza. Część od maszyny rolniczej, przepraszam. No i takie rzeczy też bywają na polach. No tutaj to wam powiem, będzie dzień pełen niespodzianek. Ja rozumiem, gdzieś blisko wody. Ale kurde, 25 km od zbiornika wodnego ja trafiam Tak, ołów wędkarski. Ołów wędkarski, obciążnik. Aż po prostu niemożliwe. Na 100% to było to. Co to mogło być innego? Chociaż może się mylę. Może się mylę, bo ołów powinien mieć oznaczenie gramowe, ile gram. Bo ołów to jest na pewno, ale nie, no wędkarskie będzie. Zobaczcie. <laughs> Cóż to mogło być innego? A jeżeli się mylę, to mnie naprowadźcie. Dla mnie jest to ołów wędkarski. Jaki lapsior, nie? Weź to teraz pani dźwigaj, no ale wyjścia nie ma. Chodzę, drepczę, chodzę, drepczę. Wciąż nie ma moneciaka żadnego. Przyznam wam się, że mógłbym zmienić teren stosunkowo niedaleko, gdzie by była rewolucja na pewno, na 100%, ale nie chcę. Nie chcę dlatego, że jeszcze przed chwilką dostałem inne pozwolenie od innego farmera i tak się miło chodzi po tym gruncie, zobaczcie. Rozwałkowane. Tam obok bele, słomy, te knykcie, no, ja nie wiem, jak to się nawet nazywa, kłącza <laughs> trochę przeszkadzają, a tutaj jest pięknie, no to jak nie chodzić po takim terenie, tamte nie uciekną, a jak się nie sprawdzi, wiedzieć nie będziemy. Ale musi on jakiś, właśnie nie ma możliwości, ale krzyżyk zacny, piękny, śliczny, całe drewienko w środku, co bardzo cieszy. Dobra, lecimy, bo gadać to se można, wiecie. Nie wiem, co miałem powiedzieć. Dobra, lecim. Lecim na Szczecin. Żebym nie zapeszył. Tutaj, no przed chwilką, normalnie 10 sekund temu mówię wam, że jeszcze nie mam monety. Jaki sygnał! Jak zapierdzieliło! Obym się nie mylił. Na pewno nie będzie to hammer, ale coś, czego dawno nie trafiłem. No kurwa, też nie złoto. Przeklnąłem. Chuj w to. Nie zmieniamy się na siłę. Dobra, odwracam kamerę i patrzymy. Ja sam jestem ciekawy. Słowo wam daję. Po co mam kłamać? Jeszcze nie widziałem, tylko zabłyszczyło się sreberkiem. Odwracam kamerkę i patrzymy. I stosunkowo niegłęboko. I patrzcie. Jest coś tutaj. Jest coś tutaj. Albo to będzie medalik. Dobra, dobra, przecieramy. Przecieramy, przecieramy. Zobaczcie, jaki moniak. Jaki koleś, nie? Jaki koleś. O Jezu, co ja tu odwaliłem. Ale piękności, ale piękności. Nie wiem, czy to będzie bullhead. Ja zaraz wysyłam do chłopaków i potem wam powiem, jaki przyślą. Bo to brytyjska. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie. Zobaczcie, kochani, nie? O jest. Dobra, zaraz będziecie mieli więcej informacji na temat tej monety. Jest, kurde, jest. Jest, jest, jest. Ah, piękności. Kochani, tak szybciutko i lecę dalej. Nie wiem, jaki nominał, ile to, ale tu jest napisane pence. Pence, pence. Nie wiem, dlaczego jest oznaczone czterema kreskami, ale jak czterema, no to czwarty Georgius czwarty. Georgius czwarty i już wam podaję roczek 1823 i Zoltan jest kozak. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, jeszcze no mordę. Ale kurde, strzałem pięknie. Patrzcie, moi drodzy, tutaj myślałem, że trafiłem jakieś dziadostwo, ale zobaczcie, jaka klamerka. Klamerka albo hak. To już ocencie sami, na pewno ktoś ma z takim czymś styczność. Zobaczcie, jakie świetne, nie? Taka klamro hak. Hak pruski. No nie, no gdzie tu pruski? I patrzcie, że są numery. Są numerki tutaj na nim. Moi drodzy, R9N639327. Może być hak wojskowy? Doradźcie mi, bo w tej kwestii nie jestem jakiś mocny, ale wygląda kozacko. Może poczytam w necie, jeżeli coś znajdę, to oczywiście wrzucę, a jeżeli nie, to dajcie mi podpowiedź jakąkolwiek. 669521, to pomyliłem numer, taki jest. Teraz widać świetnie. Jest. Tak sobie przysiadłem na chwilę na takim kamieniu, dość ruchomy kamień. Kurczę, no. Trafiłem teraz na taką linię same, albo wstanę, to jeszcze się spierdzielę gdzieś tu. Same takie śmieciuchy, że tragedia, nie? Ale takie zacnie. Może będzie krótki odcinek. Trzy przepiękne rzeczy. Tak, popatrzyłem troszeczkę w necie i będzie to jakaś klamra wojskowa, ale jaka dokładnie nie wiem. Takie podobne tam znalazłem. Hak, hak, przepraszam. Przepiękne srebro. Przepiękny krzyżyk. Ale jeszcze pochodzę sobie ze 40 minut. Maksymalnie godzinkę sobie jeszcze daję. Zrobiłem może 1/50 landu. Starczy, nie zostanie, nie ucieknie. Fajnie stalerzowane, także to nawet nie jest talerzowane, nie wiem jak to nazwać, już mówiłem. Jest bajeczka. Także dobra, chwila oddechu. No jak coś będzie fajnego, no to oczywiście, że pokażę. No jak mam nie pokazać? No po to nagrywam chyba, nie? <laughs> Dobra, mordeczki.
Powiem Wam, moi drodzy, że będzie bardzo ciężko rozszyfrować. Ja się postaram, zrobię wszystko, co w mojej mocy. Będzie troszeczkę czyszczenia, troszeczkę może gorszej próby. I dlatego w takim stanie coś tu jedzie. Jest sreberko kolejne. Patrzcie, jaki maluszek. Jaki maluszek wpada, ale co to jest za sreberko, to Bóg jeden wie. Patrz, jest sreberunio. Drugi strzał srebrny, nie? Ale to będzie do grubszej rozkminki. Zajechane jak koń po westernie. <laughs> Ale jest srebro, nie? Drugie. Zamieć, wymieć, nie wiem jak to powiedzieć, co tu się dzieje. No zajechane strasznie, czyli gry. Będzie jakiś pensik, może trzy pensóweczka, może coś w tym stylu. Będzie do odczytania i do analizy. Odczytam, tak, i będzie to trzy pensy. Ja już mogę Wam powiedzieć, że jest to trzy pensóweczka brytyjska. Milion procent. Tak, jest tutaj ta koronka. Tak, pięknie. Uff. Robię sobie, moi drodzy, chwilkę przerwy. Ale wychodzi tych puszek, a ja sobie tak przebrałem łapę, po prostu jest tragedia. Już o niej wspominałem, ale jest coraz gorzej. Dwa, trzy dołki. O, centralnie jakby wyskoczyła z barku tutaj. Czy coś w tym stylu. Jeszcze chwilkę pokopię, zrobię sobie tutaj dwie rundki na tym nowym landzie i przejdę na stary. Zrobię sobie takie dwie fajne linie i będę kończył. Na dzisiaj będę kończył, nie ma co przeciążać tej łapy. I tak jest pięknie, i tak jest zacnie. A teraz przed chwileczką myślałem, że kulka muszkietowa, ale taki naboik wyszedł. Specyficzne te wrąbienia tutaj ołowiane i z tego, co się nie mylę, firma Brenneke, która działa do tej pory lub już nie działa. Nie wiem, sprawdźcie sobie, ale jak tak, o ile dobrze pamiętam, to będzie pocisk Brenneke, pocisk oczywiście zabieramy. Jakieś śmieciory tutaj. Ale coś się dzieje, jest fajnie. Jak może być nie fajnie? Jest zacnie. Dwa srebra. Heh. Co ja jestem tutaj na tym polu, piękny krzyżyk. Jest bajeczka. Tak jak mówię, jeszcze troszeczkę. Sorry za tego kepa. Jeszcze troszeczkę i będę jechał do domku. Tu mi coś cały czas hałasuje, jakieś dźwięki dziwne, nie? Jakby ktoś chodził. Jezu, dobrze, że nie jest ciemno. Dobra, lecę. Okej, moi drodzy, to jeszcze raz ja. Jak mówię, krótki, był krótki, treściwy wypadzik. Śmieci wam już pokazywać nie będę. Fajnie, fajnie było. Bardzo mi się podobał na tak krótki wypad. Tylko zrobię wam tutaj, pokażę wam tak na szybciutko, bo na pewno wszystko widzieliście na bieżąco. Postarałem się tam prawdopodobnie wstawić opis tych monetek. Pensówka okazała się szylingiem, jak już widzieliście. Dobra, rzut okiem i nie przedłużamy. Patrzcie, raz, dwa, trzy. Mamy to. Piękne, piękne sreberko. Aj, cieszy mnie, a cieszy mnie podwójnie, potrójnie, pięciokrotnie, bo nie mam takiego. Przepiękny krzyżyk to już pewnie też widzieliście. Co to jest? Dwa srebra. Piękny hak mundurowy.
Zastanawiam się, czy to jest ołów na ryby. Dobra, nie będziemy tego rozkminiać. Jeszcze wpadł guziczek, którego Wam nie pokazywałem. Z fajnymi zdobieniami, krzyżyk. Ja dziękuję bardzo. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie, żeby być na bieżąco. Co? Ja mówię, cały czas coś tutaj się dzieje. Nikogo nie ma. Jakieś kurde szelesty, stuki, puki. A, lecimy. Odpoczywać. Do następnego.